No, to jest ciekawa sprawa. To jest ciekawa sprawa, ja je przypomnę może, żebyśmy mogli je zobaczyć w całej, to pytanie w całej okazałości. A, a jeżeli się pomylę, to proszę mnie, to proszę mnie poprawić. Pan zapytał, czy a, rząd Prawa i Sprawiedliwości doprowadzi do resetu, czyli zasadniczej zmiany, zasadniczego odwrócenia naszych relacji z Rosją, a doprecyzował pan to, mówiąc, czy skończy się wreszcie ta retoryka antyrosyjska i radykalna, która jest uprawiana, jak pan uważa, jak rozumiem, także przez Prawo i Sprawiedliwość i przez obec, tak, tak, przez rząd i przez Prawo i Sprawiedliwość. No rozumiem tak, żebyśmy mogli wejść w nowy etap relacji między Polską a Rosją, no, etap współpracy, jak rozumiem, współdziałania, dobrych stosunków, miłości i szczęśliwości wszelkiej.
Nie musimy się kochać, ale...
Dobrze, więc nie kochać się, ale współpracować, ale współdziałać, ale zmienić te złe stosunki.
Ale muszą być dwie sole kanclerz.
Proszę Państwa, no muszę powiedzieć, że zrobiło to pytanie na mnie bardzo duże wrażenie, bo powiedziałbym tak. No byłoby wspaniale. No byłoby cudownie. Byłoby niezwykle wspaniale i pięknie, gdyby to mogło zależeć od naszych deklaracji czy naszego, naszego punktu widzenia. Ale niestety jest inaczej. Niestety jest inaczej. Chociaż to zależy od punktu widzenia pana Putina. Tak dotychczas było. Ale pan ma, w pewnym sensie pan ma rację. W jakimś małym zakresie, ale istotnym pan ma rację. No, dzisiaj świat w, na, na tym obszarze Europy wygląda następująco. W coraz większym stopniu materializuje się koalicja rosyjsko-niemiecka. W coraz większym stopniu. A w coraz większym stopniu te dwa wielkie mocarstwa współdziałają z sobą przeciwko Polsce. Chcę, trzeba uczciwie powiedzieć, uczciwie powiedzieć. To zostało wprost za, zapowiedziane przez pana Putina jako premiera w sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku. Jeśli Państwo będziecie chcieli sięgnąć do Gazety Wyborczej i wywiadu pana Putina z trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku, na dzień przed uroczystościami na Westerplatte, w których on brał udział, to tam w tym wywiadzie to jest dokładnie powiedziane. On mówi tak. I to także spodoba się tym z Państwa, którzy są sceptykami wobec Unii Europejskiej. On mówi tak. Proszę Państwa, my razem z Niemcami zastąpimy geografię i strukturę polityczną Europy. Zamiast Unii Europejskiej decydować będzie sojusz niemiecko-rosyjski. Polska ma ostatnią szansę, żeby do tego dołączyć i my Polskę przyjmiemy. Tak powiedział, naprawdę. To zostało wprost, otwarcie. Jak to z Rosjanami bywa, wiecie. Rosjanie są podstępni, Rosjanie są mściwi, Rosjanie, że tak powiem, są chamscy, ale też w momentach kluczowych mówią otwarcie. Mówią naprawdę otwarcie. To bywa brutalne, ale to jest prawdziwe. Na to pan prezydent Lech Kaczyński następnego dnia na Westerplatte powiedział tak. Zawsze chcemy współpracować ze wszystkimi, ale nigdy nie opuścimy naszych sojuszników od Litwy aż po Morze Czarne. My jesteśmy razem i będziemy razem współpracowali. My będziemy dążyli do tego, żeby stosunki w Europie oparte były na prawdzie i uczciwości. My chcemy prawdy o Katyniu. My chcemy prawdy o rzeczywistych działaniach sowieckich wobec ludów i narodów leżących od, od Odry na wschód. Chcemy, będziemy współpracowali z każdym, ale na gruncie prawdy i niepodległości, a nie na gruncie dyktatu rosyjsko-niemieckiego. Taka była odpowiedź pana prezydenta Kaczyńskiego. Znamy też odpowiedź pana premiera Władimira Putina. Ta odpowiedź zmaterializowała się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku i została przypieczętowana e, e, takim wzajemnym gestem przez dwóch e, premierów. Tak wygląda dotychczasowe doświadczenie. A czy w tym doświadczeniu jest miejsce na to, o czym pan mówił? No oczywiście dobre słowo, na dobre słowo zawsze może być miejsce między poszczególnymi ludźmi, między ugrupowaniami partyjnymi, między politykami, także między państwami. No tylko trzeba mieć świadomość pewnego realizmu. Pan Putin realizuje pewną bardzo określoną linię polityczną. Tą linią polityczną jest zdominowanie całej Europy przez Rosję. Taką ma linię polityczną, co więcej. No przecież Państwo jesteście wytrawnymi analitykami, politykami i ludźmi widzącymi, co się dzieje. Co więcej, on uważa, że jego szanse są tak długo silne, jak długo w Waszyngtonie jest pan prezydent Obama, a w Berlinie pani kanclerz Merkel. No to są banały, które ja mówię, naprawdę, no to są takie, że tak powiem, szkoła podstawowa. To jest zupełnie jasne. W związku z tym najtrudniejszy czas dla Polski to jest czas najbliższych miesięcy i najbliższych półtora roku. Najtrudniejszy, najbardziej niebezpieczny czas dla Polski. Czy w takim czasie trzeba mówić ładne słowa? Na pewno się przydadzą. Na pewno nic złego od, od, od ładnych słów nie będzie. Ale przede wszystkim trzeba silnych przywódców. Przede wszystkim trzeba rządu narodowego. Trzeba przede wszystkim rządu, który będzie zdolny bronić polskiej niepodległości, na nikogo nie napadając, nikogo nie atakując, na pewno sobie nie, y, y, przeciwko sobie nie nastawiając, na pewno, na pewno. No ale jednak bronić polskiej niepodległości, no bo pytanie jest, że tak powiem, od tych największych. No największe pytanie jest jakie? Największe pytanie jest takie, czy my chcemy mieć wojska rosyjskie na linii Bugu, czy na linii Donu. No to jest taki wybór. On jest bardzo, bardzo, bardzo...
No przecież mamy w obwodzie kaliningradzkim dosyć sporo.
Mamy, mamy w obwodzie kaliningradzkim, mamy w obwodzie kaliningradzkim, to jest prawda, ale grozi, grozi nam także to, że jeżeli upadnie Ukraina, to będą także y, y, od południa i od wschodu.
Jest Białoruś. No przecież jest ostrzeliwana z Morza Kaspijskiego, który nie jest akwenem stycznym z Syrią.
To nam także grozi. Przepraszam, gdy pan mógł głośniej, bo ja nie słyszałem.
Syria jest chociażby ostrzeliwana, to moje osobiste zdanie, że dobrze, że, że jest, ale jest ostrzeliwana z Morza Kaspijskiego, z okrętów. Przecież Morze Kaspijskie nawet nie dotyka do, do, do Syrii. Tak więc co za problem by był, czy ono jest Rosja bliżej nas z tej strony, skoro graniczymy już przez obwód kaliningradzki, skoro bałtycka flota jest tak potężna, że z naszą flotą, no to
Już pan odpowiada. Mm, mm, mm. Tu się pan myli. Jeżeli chodzi o flotę bałtycką, to akurat się pan myli. Naprawdę. Proszę, proszę mi wierzyć, że pan się myli, dlatego, bo nie ma wyjścia z Zatoki Botnickiej na pełen Bałtyk. I Rosjanie akurat, jeśli chodzi o Bałtyk, są tam zablokowani. Czym innym, jeżeli mówimy o takich sprawach taktycznych, przepraszam Państwa, to wciągam, no ale pana polemika tego wymaga.
Ciekawe, ciekawe jest.
Problem rosyjski w obecnym ustawieniu granic polega głównie na działaniu na rakietach Iskander, które mogą być wystrzeliwane z Okręgu Królewieckiego. To jest zagrożenie. Na czym polega zagrożenie związane z ewentualnym upadkiem Ukrainy? To zagrożenie ma dwa wymiary. Bliski wymiar polega na tym, że wtedy, gdyby upadła Ukraina, wtedy Rosjanie zajmują terytorialnie, nie przez bombardowanie, tylko terytorialnie wojska rosyjskie mogą zająć Polskę w ciągu dwóch dni. Są w Warszawie w ciągu dwóch dni. Na tym polega problem upadku Ukrainy. Dopóki istnieje Ukraina niezależna od Rosji, Rosjanie nie są w stanie rozwinąć swoich dywizji atakujących Polskę. A Polskę można bombardować, ale ostatecznie trzeba ją zająć. Ostatecznie trzeba ją zająć. I już. Albo nie. Polska jest zwornikiem Europy. Ten, kto panuje w Polsce, panuje w Europie. Tak było, jest i będzie tak długo, jak długo geopolityka będzie rządziła. Tak było za Jana Kazimierza, tak było za Kazimierza Wielkiego, tak było za Chrobrego i tak samo jest, za, i tak samo jest dzisiaj. Kto panuje w Polsce, ten panuje w Europie. Ten sojusz, w którym Polska jest związana, ten sojusz dominuje Europę. Tak powtarzam, to jest znowu, znowu abecadło. A w związku z tym, no proszę się nad tym naprawdę poważnie zastanowić. Ja nie jestem antyrosyjski, ale jak ktoś mi mówi i słusznie, i trzeba tysiąc razy to powtarzać, Ukraińcy są winni ludobójstwa na Polakach. Tego zapomnieć nam absolutnie nie wolno i żadna polityka, żadna geopolityka tego nie znosi, tego nie likwiduje, tego nie zapomina. No, ale z całym szacunkiem, z całym szacunkiem. Naprawdę Rosjanie wymordowali więcej Polaków niż Ukraińcy. Naprawdę, jeśli już mówimy o stratach. Więc jeżeli ktoś mi mówi, że on woli z Rosjanami niż z Ukraińcami, bo Ukraińcy wymordowali Polaków, no to chyba, że tak powiem, utracił zdolność rozróżniania rzeczywistości, dlatego że Ukraińcy nie są w stanie Polski zająć, a Rosjanie są w stanie Polskę zająć. A Rosjanie są winni nieporównanie większego pasma nieszczęść, bólu i żałoby w Polsce niż Ukraińcy, którym na pewno nie wolno tego przepuścić i na pewno muszą ponieść za to konsekwencje, to tego nie mam cienia wątpliwości. Po co to wszystko mówię? No mówię to po to, żeby odpowiedzieć panu na pana kluczowe pytanie.
A ja dopytam.
Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, żeby roztropnym było i żeby co więcej należało tego się spodziewać od rządu Prawa i Sprawiedliwości, że my zmienimy jakoś fundamentalnie politykę wobec Rosji w tę stronę, o której pan mówi. Za to zmienimy ją w drugą stronę. My sprawimy, że w ciągu najbliższych Miesięcy i lat polska armia będzie silną armią.
No to oczekiwałem.
My sprawimy, że będzie zbudowana obrona terytorialna kraju. My sprawimy, że w każdym powiecie będzie batalion obrony terytorialnej, który dostanie broń, wyposażenie, ćwiczenie i wsparcie polskiej armii. To rzeczywiście sprawimy.
I to, i to.
I, I my sprawimy, że w Polsce zostanie odbudowany polski przemysł obronny, który będzie produkował na rzecz polskiej obrony, a nie będziemy wydawali polskie pieniądze we Francji.
Bardzo mi się podoba.
To rzeczywiście sprawimy, bo sojusze są wspaniałe, naprawdę, i ważne są i tak dalej, i tak dalej. Ale sojusze są skuteczne tylko wtedy, jeżeli zaatakowany sam siebie jest zdolny bronić, bo kto siebie nie broni, ten nigdy nie zostanie przez sojuszników obroniony, tylko będzie przedmiotem handlu zewnętrznego.
Tak jest. Jest. Tak jest.
I już. I to na pewno sprawimy.
Panie pośle, jeszcze ja może odnośnie Ukrainy.
Dziękuję bardzo.
Ludobójstwo na Wołyniu to jedno, ale obecne władze ukraińskie jakby cały czas promują ugrupowania, które odwołują się do tej tradycji zbrodniczej.
Promują łupa, nie?
I ja bym chciał spytać, czy Prawo i Sprawiedliwość będzie miało na tyle siły, samozaparcia i odwagi, żeby się temu przeciwstawić. Pamiętamy, że prezydent Komorowski pojechał na Ukrainę, wystąpił w tamtejszym parlamencie. Zaraz po wyjeździe stamtąd uchwalono ustawę ustanawiającą,
Tak.
Musiał o tym wiedzieć.
no, no dlatego, y, dlatego historia to jedno, panie, panie pośle, historia to jedno, ale teraźniejszość też niestety nie napawa optymizmem.
No to jest jasne. To jest jasne, to następnego dnia zrobiono. W związku z tym nie ma wątpliwości, że musiał być o tym uprzedzony. Ma pan absolutną rację. Ma pan absolutną, nawet więcej niż ma pan rację. Będziemy mieli na tyle determinacji, na tyle siły i na tyle polskiego patriotyzmu i więcej niż patriotyzmu. Na tyle rozumienia, jaki jest nasz interes narodowy i nasz interes geopolityczny, żeby ich do tego zmusić. I jeszcze Państwu więcej powiem. A oni są w takiej sytuacji, że będą musieli to zrozumieć. Dlatego, bo chcę to bardzo jasno powiedzieć, to jest banał, znowu. Nie ma możliwości żadne państwo, ani Stany Zjednoczone, ani jakiekolwiek inne, nie ma możliwości obrony Ukrainy bez Polski. Nie ma. Dlatego, bo Polska jest państwem frontowym. Wszelkie dostawy, cała pomoc, cała logistyka, całe zaplecze obrony Ukrainy musi być w Polsce. I jest w Polsce. I jest w Polsce. Tylko teraz jest za friko. Tylko teraz jest odwrotnie, nawet nie za darmo. I tylko teraz jest tak, że my i tak im pomagamy, a oni na nas plują.
No właśnie.
Dlaczego? Dla, no, no ale proszę Państwa, no dobrze, no pewno, że właśnie.
No właśnie.
Tylko <laughs> dlatego, że obecne władze rządowe nie tylko sobie na to pozwalają, ale nawet uważają, że to jest dla nich korzystne.
Godzą się na to.
Dlatego, bo to zwiększa konflikt polsko-ukraiński i to bardziej sprawia, że my jesteśmy podatni na manipulacje. Bardziej sprawia, że my jesteśmy podatni na manipulacje. Słuchajcie, Banałem jest to, co teraz powiem. My ich do tego musimy zmusić i my ich możemy zmusić, dlatego, bo kształt obecnych władz ukraińskich jest delikatnie mówiąc bardzo dyskusyjny także dla samych Ukraińców. Także dla samych Ukraińców. Przecież te zjawiska, o których pan mówi, to jest dawne terytorium województwa lwowskiego, tarnopolskiego i stanisławowskiego. Czyli to jest to, co się nazywało kiedyś Galicją Wschodnią. To są te nastroje. Ale już jak pan idzie w głąb Ukrainy, już za Zbruczem jest inny świat, inny kraj, inny stosunek. Tam mniejszość polska przekracza pięćset tysięcy ludzi. Tam właśnie za Zbruczem są główne siedziby mniejszości polskiej, która jest zintegrowana z tamtą ludnością przynajmniej na tyle, że nie ma podstawowego konfliktu. Podstawowy konflikt jest tutaj, na zachód od Zbrucza, a nie na wschód od Zbrucza. W związku z tym to nie jest tak, że te, ta sytuacja jest dla nas nie do przekroczenia. Odwrotnie, my zyskujemy z każdym dniem atuty, ponieważ, powtarzam, Ukraina niepodległa nie jest w stanie przetrwać bez naszej pomocy. No a pomoc, jakby tu powiedzieć, je, będzie przez nas ofiarowywana. No ale przecież nie będzie tak, że będziemy tolerowali, że my będziemy
Coś za coś.
No właśnie o to chodzi.
No właśnie.
pomagali, a oni będą, a oni będą wykrzykiwali
Gloryfikować, tak.
Ale żeby nie dochodziło do takiej sytuacji, że polski żołnierz będzie ginął za Ukrainę.
i tworzyli sytuację. W żadnym wypadku. W żadnym wypadku, jeżeli to będzie Ukraina dla Polski nieprzyjazna czy wroga. W żadnym wypadku. Polski żołnierz będzie ginął wyłącznie za niepodległość Polski.
Oby nie mówił.
Już. Ale przede wszystkim oby nie musiał.
Oby nie musiał.
A kiedy nie będzie musiał? Nie będzie musiał wtedy, jeżeli Polska będzie silna. Bo będzie musiał, jeżeli będzie słaba, bo słaby zawsze jest, że tak powiem, prowokuje silnego do ataku. Tak po prostu jest. Była taka doktryna, pewno pan to wie, w osiemnastym wieku, wtedy kiedy Polska była w rozkładzie, która zawarta była w sformułowaniu Polska nierządem stoi, czyli im większy bałagan, im, wie, im większa słabość, tym my możemy być pewniejsi siebie, bo nikt na nas nie padnie, uważając, że my nikomu nie zagrażamy.
Tak.
To aberracja. To aberracja. Jest dokładnie odwrotnie. Im ktoś słabszy, tym bardziej prowokuje silnego do ataku na siebie. Im ktoś silny, zwłaszcza w relacjach z Rosjanami, którzy są bardzo, że tak powiem, uważnie patrzą na objaw siły i słabości. Na, na słabego napadają, silnego szanują. I tak musi być.
Każdy, kto chodził do szkoły, to wie.
Ale tak samo postępują Litwini w stosunku do naszej mniejszości.
I tak musi być. Tak samo postępują Litwini w stosunku do naszej mniejszości i ten problem tak samo musi być
I co w tym temacie, panie ministrze?
Tak bardzo za bardzo.
postawiony. Oni zależą od nas. Litwini, czy wiecie Państwo, że Litwini nie mają swojego lotnictwa wojskowego? To my bronimy Litwinów.
No więc dlaczego rząd do tej pory, no wiem dlaczego, no dobrze, no ja wiem dlaczego, no.
To my bronimy Litwinów. Znaczy, wie pan co? Ja, ja może pana połączę z tym, z Komorowskim, dobrze? I, i pan mu zada to pytanie, no.
No wie pan, no, no dlaczego? A dlaczego jeszcze do wczoraj rząd mówił, że będzie trzynaście i pół miliarda złotych płacił Francuzom za coś, co może być w Polsce? Nie wiem, czy wiecie, że się już poddali. Siemoniak wczoraj wydał komunikat, że rezygnują z kontraktu francuskiego.
Aha. O, wystraszyli się.
Także, także ta półroczna nasza walka okazała się, okazała się i można, i można. Można było, nikt w to nie wierzył.
Brawo.
Brawo dla Siemoniaka.